Prosto z pracy, siemanko gołąbeczki, godzina 16:30. I albo tu siedzi obcy albo to moja żałobniczka uciekła. Nie, zobaczcie, jaki ładny łomżyński żałobnik siedzi. Będzie, proszę Państwa, kolejna sztuka. Gdzie on jest? Jest tutaj ładny. Czy będzie 35. sztuka? Jeszcze jeden obrót. Jest! <laughs> Ale ładny wam powiem. Ładny, pocztowe od rana latały. Ładny. Na dwóch zielonych obrączkach, proszę bardzo. No idziemy zobaczyć, złapiemy, obczaimy sztukę. A tu dzisiaj tragedia, jednego kurczaka coś zjadło. Wylazł, mama nie zamknęła dobrze. One tu se wyjdą. A tu kotów, psów, tego wszystkiego u mnie to jest, powiem wam, że zatrzęsienie. No tutaj jak jest tak do tego cony, no to nic nie wyjdzie. Ciekawe którego, nie wiem. Żałobnik nie wlazł do budy? Wlazł. Dobrze, nie będę musiał włazić tam. Ładny żałobnik, zobacz tak. A kurde, bogatemu to mówią, że i byk się uciął. Zobaczcie, jaka laleczka. Kurde. 22 rok. Oprawiony pięknie, oko piękne. Kurde, zobacz to. V 22 8 PL EU 160. Zobacz, Kisia. Hej, zobacz. Czy czasami kurczaka dzisiaj nie jadłaś? No. O, taka dziczyzna. Ładna, ładna. No dawno nic nie siedziałem, przyjechałem, żeby samo tak sobie pocztowych. Malutka główka. Króciutka. Łotra. Nie ruszaj się, bo zdjęcie chcę zrobić. Nie wiem, co tu się dzieje, ale jakiś ciemny jeszcze przyklepał teraz do pocztowych. Gdzie on jest? O, jest, w gołębiach wpadł. Tutaj. Chciałem pocztowe zamknąć. Jeszcze im oblot zrobić. Chodź ta, chodź ta. Leciał tam.
No nie wiem, czy on usiadł, czy nie usiadł, ale nie usiadł. Takie wiatrzysko. Mało mu to brakowało. Świnie nie chcą siadać. Może dzisiaj jastrząb je tutaj tłukł, bo tam jest ten jastrząb gdzieś tutaj już się kręci, dlatego tak trochę strach je wypuszczać. Nie dość, że mało ich jest, to kurde, tam gdzieś poszedł i nie wraca. Czarny, o jest tutaj. Siadajcie, dziady, tam tu usiądzie. Wiatr może coś wywiało. Komu? Patrzcie, Bogdana tu parę sztuk się wyrwało. Może tu przyjdą z tym wiatrem? Dawno nie widziałem tej gołębi. Popędziłem towarzystwo. Wiatr. Poszedł na Karolkę tam. Szukałem, znaleźć nie mogłem, ale zobacz. One na jajkach siedzą. To samica. Wyglądu nie mają. Rozpierzone. Ale ta z obrączką to samica, ja nawet nie wiedziałem. 22 rok. Chodź ta, chodź ta, chodź ta trochę na ziemię, bo już się, no naprawdę już się robicie piękne. Co niektóre, tu. Drugi dzień podawania dzisiaj tego <clears throat> leku, można powiedzieć. No to jastrząbek poleciał. Można powiedzieć na drogi oddechowe. To dzisiaj spędziłem, to w ogóle to nie wiem. <laughs> To nie nagrywałem za dużo, bo wiatr wieje i w ogóle no to było coś perfekcyjnego. Perfekcyjny nieład. Nie wiem, było chyba z 10 grupek, latały sobie. No ciemny gdzieś poleciał, nie udało się go złapać.
Krymki się już ładnie pierzą. Te stare już dostają takich łapci konkretnych. Tych czarnych nie ganiam, to jak ostatnio mi wyskoczył, to latał tu nad domami. A próbował się wcześniej łapać oczywiście. No tak jak mówię, już niektóre już nabierają wyglądu, tak jak ten tutaj perłowy groszek, młody z tego roku. No już jest taki fajny. Zobaczcie, ta samiczka tutaj też z tego roku groszka, taka no laleczka. Wyloteczka, laleczka. No tutaj ten to nie jest fajny, takie ma krzywe grochy. No, tą wyszwanskę ostatnio jak nagrywałem, to później by dodarka spadła, bardzo brzydka. Z białym piórem. No, ale na wojnę, na tą chwilę jest potrzebna. No wyszwance, zobaczcie, no nic im nie robiłem, to takie są, jakie są. Darek złapał najgorszego chyba tak naprawdę, bo był taki z białą brudką. <laughs> No i z tymi okropnymi pończochami, no nie dało się na to patrzeć, no. Coś miałem powiedzieć? No tak, altana dla brata, śmiałem się, powstała. Muszę się przejechać któregoś dnia, no ale teraz dużo pracy. Jak mam wolne, to mam wolne długo, a jak mam pracę, to mam bardzo dużo pracy. Teraz będziemy pracować. No zobaczcie, jak ciemne mi fajne wyszły groszki. To chyba jeszcze moje. Miałem swoje 4 groszki, tylko młode. Po moich ciemnych. I chyba 4 czarne moje miałem. Cały czas w górę się patrzą. O, a reszta to z tych, co przyniosłem z tych młodziaczków. No to są dwie takie koroniaty. Jedna jest groszka, druga jest, że tak powiem, niebieska. Na siwych pleckach. No nie chcą za bardzo zlatywać. No to zauważyłem, że parę sztuk to w ogóle nie jest obrączkowanych, tych perłowych. Młodych, to chyba mi obrączek zabrakło, albo gdzieś się po prostu pochowały, bo... Chodź ta, chodź ta, trochę pożerować, chodź ta. No tamte siedzą, dopiero przyjechałem z roboty i wypuściłem. No ale jedzenia miały do oporu.
Mówię, jak przyjadę, to sobie troszkę na ziemię tutaj pooglądam. Oczywiście przy kawie. Ja to jak nie piję kawy, to nie piję. A jak piję, to <laughs> litrami. O, tu jest taki ciekawy też perłowy, ale to z tamtego roku jest. O ten. To tamtoroczny. Ja nawet nie wiem, ile ich tutaj zostało tamtorocznych. O, tu jest fajna wyloteczka, ale ona to taka ostatnia gruszka. Taka widna, bo ta tutaj to już jest taka... Co to jest? Nie no, jak się spierzy, to też będzie w miarę. No, tutaj też taka... No, jasnych w tym roku jakoś jest mało tych łomżyńskich. No i takie niezaklawe. No, była jedna samica, to niestety musiałem ją załatwić, bo taka była, no słabo wyglądała, strasznie nie chciało jej przejść. I trochę trzeba było ją usunąć z tego towarzystwa. No a tą żałobniczkę, co łapałem, to wam powiem, no bardzo fajna żałobniczka. Szkoda, że to nie ten okres, bo u mnie to ta jest taka najfajniejsza. Tu, o. No ale tamta, bez porównania, widniejsza dużo. To jest tamtego roku mój najładniejszy żałobnik z zieloną taką. Dlatego się zastanawiałem, mówię, może mój wyskoczy, bo ma takie właśnie zapinki zielone. <laughs> No ale nie. Winerów w tym roku też zostało troszkę. Tak naprawdę to tak, nie ma Marcina, nie ma kto łapać. Z Darkiem ściny nie ma praktycznie. No w tym roku na razie to tylko miałem z Adamem taką ścinę, no. No ale to też tutaj przyszły, wpadły i zaraz uciekły. Się rozerwały, no ale trzeba to zaliczyć jako ścinę. O, srebrniaka mam jednego czarnodzioba w tym roku. Białego czarnodzioba. O, tutaj ten zdechlak taki jeszcze malutki chodzi. Wylot. Już powinien być <laughs> też, że tak powiem, usunięty, ale no ale jak chce żyje, to niech se żyje jeszcze. No już takie są na ostrzu noża, zobaczcie, tylko widać, że coś przeleci, coś przekracze, ale i w ogóle te jaskółki chyba się zbierają do odlotu, bo też się zebrały w grupę i tutaj tak latają i się boją ich strasznie. Chodź ta.
No i stary samiec nie wrócił jeden. Tutaj mam, proszę Państwa, taką samiczkę. Ja zawsze mówiłem, to jest samica bez palca. Jej kiedyś czarny paluch taki się zrobił, przeciąłem jej. Widzicie? Ale to jest jedna z trzech samic po jedyneczce, której już nie mam u siebie niestety. Niestety no padła, no można powiedzieć, bardzo mocno przychorowała, wszystko ją złapało po kolei. I na nogi, jak już usiadła, to już wtedy mówię, nie, no to już jest koniec, nie będziemy jej tutaj już ratować, ale po niej mam trzy samiczki i to jest właśnie po niej, po jedyneczce i po staruchu, czyli tym moim najstarszym gołąbeczku. I powiem wam, że te trzy samice cały czas latają. Ona jest z 18 roku, nie, 23 to jest rok. To jest 23 rok. A wcześniejsza samiczka jest z 22 roku. No a teraz oczywiście staruch jest z inną samicą w parze. No, można powiedzieć, że te, co są u mnie w gołębniku, to nie są głupie. Tak naprawdę. Chociaż zobaczcie, jeszcze stary samiec mi z 18 roku zginął. O, ja tu mam takie ciemne groszki. I tu jest następny. No co w tym roku miało ciemnych nie być. I tu jest następny. Tego ostatnio zaznaczyłem, bo proszę Państwa, wyciągnął szyję. No ja nie lubię nagrywać, jak mi coś przychoruje. Wyciągnął szyję, miał tak wyciągniętą, ale wiedziałem, że tam chłopaki pisali, żeby takiej głębi nie usuwać, tylko po prostu no najlepiej go odłożyć. <laughs> No i widzę, że już mu przeszło. Już jest dobrze. No ciemne, takie niebrzydkie gołębie, no jak są ładne, takie czyste listki, jak te, to... No to tak, bo ten to już na przykład nie jest fajny listek, on jest z tamtego roku. Został chyba jeden tak naprawdę z tamtego roku. A i czarny taki też samiec. No ale myślałem, że w tym roku polatamy, poganiamy, znaczy po ten. Zrobimy jakiś wspólny lot tutaj z chłopakami, ale no ale nie ma chętnych. Darkowi zaproponowałem, żebyśmy puścili coś razem przynajmniej, bo tutaj tylko jego można się zapytać tak naprawdę, no i też nie ma odzewu tak naprawdę. Nie ma u mnie chętnych do lotowania. Do takiej zabawy.
O, w tym roku też mam jakiegoś żółtego, młodego, perłowego. To z tamtego roku samiczka, która była w parze z tym Adamowym, perłowym. Pozdrawiam Adama. No ale Darek go złapał w tym roku. Poleciał. Miał tego wichra i tam raz siedział u igły, a na drugi <laughs> dzień poleciał do Darka. No Darek go już nie... Darek mu nie przepuścił, Darek go złapał. Samica została. Ale jakieś tam młode miałem po nim. No nie wiem, które, ja tam nie zaznaczam, nie prowadzę jakiejś ewidencji, który to po którym. I tyle, no. No tam chodzi taki najfajniejszy jasny w tym roku, ale to też ostatni późny młody. No najfajniejszy był ten koroniaty. Co go sprzedałem na targu w Wyszkowie. No ale to był wybitny leń. No znajomy chłopak wziął. No, czekaj, widziałem się z nim ostatnio, ale nic nie mówił, nic nie narzekał, to chyba go ma. <laughs> No, zobaczcie, jak się pierzą. No łyse łby mają. No. Najgorsze to jest to, jak się pierzą pocztowe, bo no nie mają w ogóle wyglądu, ja no muszę na ślub latać. No tu jest młody pocztowy, zobaczcie, no to on już jest spierzony pięknie, tak? No tu ta samiczka właśnie, ta bez paluszka. Też pięknie. No, krymeczka, ojciec mówi, że teraz jest warta 5 zł. Darek złapał jej siostrę <laughs> i mówi, że stówę za nią wziął. No to teraz weź, mogłem jej przyciąć tak ten, to by nie wziął. Śmiałem się. O. Kazaliście mi zostawić młode po tej najstarszej parze moich Budapesztów. Zostawiłem, a to już jest, zobaczcie, po tej parze młodej, po nich kolejne pokolenie i wyszedł właśnie taki. Tam jest żółta samica i siwy samiec. Wyszedł taki brązowy młody, nie wiem gdzie on jest. Taki brązowawy młody. I zaparzyłem go z siwą samicą i po siwej samicy i tym brązowawym wyszedł taki nie wiadomo jaki kolor. Czy to kurde żółty, czy to no, taki pod żółte podchodzi, kawowy taki. Może stalowy.
No i Budapesztu w tym roku też zostawiłem troszkę, żeby ciągnęły w tą górę. Ten bocian na jutro może jeszcze pociągnie. No mizeria taka, no ale jakoś szkoda mi go po prostu ubijać. Chodź ta słoneczko, chodź tu. Chodź tu. Tato cały czas alarm podnosi. Zielonka przyszła, o, zielonki mi rzuciły. Z kubaku, zgubił. No szkoda, ten jeden dzisiaj niefartownie się zawinął, coś mu głowę odgryzło, nie wiem, tu kotów pełno, psów. Cio malutkie. O, jest temu koroniatemu już ogon łapciatemu odrósł, bo mu wyrwałem. Jeszcze proszę bardzo, myszy. O, to jest jego syn, zobacz. Na takich malutkich łapciuszkach, ten syn z tamtego roku, samica złapana przez Adama, który już gołębi nie ma, w tamtym roku. I zostały dwa samce, no i on. No ale na takich malutkich łapciach. No nie wiem, czy perłówka jest łapciata u tego. U Adama. Co się z nim zamieniłem wtedy? Wylotka. O, już widzę, że mam... Nie ogarniam jeszcze tych gołębi tak naprawdę tam. Zobaczcie, tu jest żółty perłowy, na pewno ten. I ten jest żółty. <clears throat> Jutro zaczynam bardzo późno, bo gdzieś koło 8 i tak sobie myślę, że może by jutro się na targ przyjechał, ale na Żerań. Nie byłem bardzo dawno, tamten targ już taki, można powiedzieć, że jest, bo jest. Na upadłości. Na Modlińskiej. Czekaj, czy to Jagiellońska jest? Jagiellońska chyba. No Żerań FSO, stare zakłady samochodowe. <clears throat> Może warto by było podjechać, zobaczyć, popatrzeć. Mam 3 sztuki łapane, mam tego <laughs> żałobnika. Co ja tam mam jeszcze? Budapeszta i ciemnego chyba. No i ciemnego groszka. Także może by się udało je sprzedać, bo za tydzień też do roboty w weekend. Kurde, tak teraz mało wolnego będzie, ale później będzie lepiej. O, ta perłówka się żałobniczka pierzy. Zobaczcie, ona będzie ładna. To jest jej matka, czy tam ojciec. A te żółte to są, bo miałem dwa żółte żałobniki przecież. Nie pamiętam, nie wiem, czy one są, czy nie.
Adam już przestał ganiać. Nie pamiętam, kiedy ganiał. Tydzień temu go skaleczyłem, już od tamtej pory to widziałem dwa razy, jak ganiał. I cisza. Nie wiem, może wcześniej kończą przede mną i już jak przyjadą do domu, to ganiają. Także tak to wygląda, proszę Państwa. Dobra, co tu nagrywać więcej? Zobaczcie, bociankę. Łyse. Co tu więcej nagrywać? Będę kończył. Mamy 35 sztuk. Jutro będę bardzo późno, czyli jutro jest sobota, nic raczej nie złapię, chociaż różnie to bywa. W niedzielę prędzej jakiegoś pocztowego złapię niż białego, ale też jestem w robocie. I tyle. Bardzo dużo gołębi. Rekordowy miesiąc, 35 sztuk. Nie wiem, na koniec roku będzie trzeba to zliczyć. Hubert tam chyba 7 miał, czy coś takiego. Teraz nie wiem, nic nie wrzucał teraz ostatnio. Także nie wiem. A, no i co? Ja Krzyśkowi poszły gołębie. Krzysiek tam napisał, że teraz czas na moje. Mam nadzieję, że to nie będzie prorocze. Takich życzeń to proszę mi nie <laughs> mówić w ogóle. Moje to wolę, żeby one się tutaj kręciły przy dachu, niż mają odchodzić. No i tyle. I pozdrawiam was wszystkich. Trzymajcie się. No i co? Kończymy wakacje. Smutno. W sensie smuteczek taki no po wakacjach. Dziwne były te wakacje, takie jak nie wakacje, nieprzyzwyczajeni jesteśmy do tych temperatur. Ale zobaczcie, no nie ma tego ciepła takiego jakiegoś nie wiadomo co. A Wisła 6 cm rekordowo. Nie wiem, jak oni to mierzą, no ale to powiem wam, że mnie to bardzo takie rzeczy irytują, jak pokazują. Myślałem, że ktoś spędził, że jak pokazują nam na przykład jakieś tam smogi, że smok jest, czy coś takiego zimą, <laughs> czy Wisła, że ma bardzo niski stan wód. To są same takie, zauważcie, że coraz więcej nam wrzucają takich chorych akcji właśnie, że jest tragedia, że jest niedobrze. Dlatego chyba nie warto się tym przejmować, bo to my na to nie mamy wpływu, a jak oni mają na to wpływ, to niech to zmienią po prostu i tyle. Nie jestem specjalistą od tych rzeczy, no ale naprawdę to jest już bez przesady. Pozdrawiam, trzymajcie się. Koniec wakacji 2025. Nastąpił ostatni dzień, piątek. Pozdro.